NAVITEL R osiemdziesiąt siedem G P S to wideorejestrator, który nie przegapi żadnego szczegółu. Wyposażony w sensor Sony Starvis dwa, sześciowarstwową soczewkę i stupięćdziesięciostopniowy obiektyw, które zapewnią Ci nagrania w ultraostrej rozdzielczości dwa przecinek siedem K nawet nocą. Widzisz każdy detal. Ekran I P S, proste sterowanie przyciskami lub przez aplikację, to Twój cyfrowy asystent na drodze. Wbudowany G P S na bieżąco wyświetla prędkość i ostrzega przed fotoradarami. Tryb parkingowy z G-sensorem rejestruje incydenty na postoju. Wybierz zestaw z kartami pamięci, smartboxem albo dodaj kamerę tylną, by w pełni wykorzystać możliwości urządzenia. Dzięki aplikacji możesz edytować nagrania na komputerze jak profesjonalista. Przy zakupie otrzymasz gratis w postaci rocznej licencji na mapy czterdziestu pięciu krajów. Nie zwlekaj. Wideorejestrator i gotowe zestawy już w ale kropka p l.